Siemano, z tej strony Fawon i witam was w kolejnym materiale na kanale. W dniu dzisiejszym kolejnym materiale z cyklu przeglądu aktualizacji. W dniu dzisiejszym, wyjątkowo w czwartek, został dodany do gry nowy snapshot, który, cóż, jest bardzo rozczarowujący. Dlaczego? Zaraz się przekonacie. I myślę, że ten materiał będzie naprawdę bardzo krótki, ponieważ praktycznie nic nie zostało dodane, no ale myślę, że najlepiej będzie, jak po prostu o tym opowiem. Na początek zaczniemy od kompletnego rozczarowania, czyli braku możliwości importowania swoich poprzednich światów. I tak, wiem, że już wcześniej był ten problem, ale tym razem nie można nawet odtworzyć świata z poprzedniego snapshota, co jest według mnie trochę dziwną decyzją. Nie wiem, czym to zostało spowodowane, no ale tak jest i w tym snapshocie jeszcze nie będziemy w stanie przekonwertować naszych starych światów. Co ciekawe, ponieważ we wersji Bedrock, czyli Windows 10 Edition, taka możliwość już jest. Więc jeżeli chcecie materiał z porównania, jak te światy zostaną przekonwertowane, to piszcie koniecznie w komentarzach. Ja się może tym zajmę kiedyś. Drugim rozczarowaniem jest brak naprawionego netheru. Tak jest, to co wam pokazywałem poprzednio cały czas występuje. Nie ma czerwonych i niebieskich biomów, Soul Sand Valley też nie ma na sobie Soul Sandu. No kaplica kompletna i prawdę mówiąc troszeczkę shame dla Mojangu, że dalej tego nie naprawili. Ponadto został lekko przemieniony system generowania rud. Od teraz miedź może się generować aż do poziomu 95 na Y, co jest dedykowane tym, żeby występowała ona w górach, oraz nieco został zwiększony jej spawn rate. Ponadto lapis może być teraz w rudach bardziej zbitych generowany na świecie. Ponadto w patch notesach jest jeszcze wzmianka o tym, że jeżeli muśniemy blok trawy, to nie wytracamy naszego sprintu, jeżeli mamy go włączonego, co no, chyba za bardzo nie działa z moich doświadczeń. Nie wiem, może to ja robię coś źle, ale bardziej mi to wygląda, że po prostu jeszcze ta mechanika nie została zaimplementowana do gry. Ponadto Mojang w końcu przyznało się, że czasami na nowych snapshotach może zacinać Minecraft. W znaczeniu laga kompletnego, że nie można otwierać skrzynek, zniszczone bloki nie wypadają do ekwipunku i tak dalej, i tak dalej. No fajnie, tylko że ta usterka jest już od 1.17 i ja sam nieraz zauważyłem tą sytuację. No ale dobra, no chyba coś musiało zostać do tego Minecrafta dodanego, czyż nie? No tak, została dodana jedna najważniejsza w tej aktualizacji funkcja, mianowicie w ustawieniach oraz ustawieniach graficznych został dodany nowy suwak Simulation Distance. Co on takiego robi? Obecnie ustawiłem tą opcję na dwa chunki i co to będzie nam dawało? Obecnie na tym chunku, na którym się znajduję, znajduje się również owca i ona może normalnie się ruszać, może uciekać, kiedy ją walnę, ale kiedy oddalę się odległość tych 2 do 3 chunków, Ta owca zastyga w miejscu. Nie będzie się ruszać, nie będzie jeść trawy i ogółem będzie takim NPC-em, co to tylko patrzy w jedną stronę i nic nie robi. Czy to pomoże w przypadku słabszych komputerów? Być może, ale jednak nie polecałbym tego używać na jakichś mocniejszych komputerach. To po prostu głupio wygląda, że ta owca od tak se stoi i nic nie robi. <laughs> Patrzcie tylko na te pszczoły, co to jest? <laughs> Ponadto zostały wprowadzone drobne zmiany techniczne, takie jak redystrybucja, czyli powrót telemetrii, która pozwala twórcom na zebranie informacji z naszego świata, typu co tam nie banglało, dlaczego wywaliło Minecrafta itp., żeby w przyszłości mogli to naprawić. Oraz zmieniono ilość możliwych wątków backgroundowych, czyli takich, co działają w tle, z 7 do aż 255. Jeżeli kogoś interesuje ta informacja, no to proszę bardzo, a jeżeli nie, no to niestety tyle w tym snapshocie. Trzeba przyznać, że dany snapshot jest po prostu rozczarowujący, nie dodaje on kompletnie nic, czego byśmy mogli się spodziewać. Jedyna ta opcja, która w teorii ma poprawić wydajność, no i dodaje takie drobne zmiany, zmiany techniczne. Prawdę mówiąc, miałem nadzieję, że będzie już można zobaczyć stare światy w nowym wydaniu, że tak powiem, że ta funkcja z Bedrocka zostanie przerzucona. No ale niestety trochę się rozczarowałem. Przy okazji łapcie seeda, bo fajny teren się wygenerował. Jeżeli ktoś chce, to zapraszam. No i co? No i to tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę oraz subika, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A ja się z wami żegnam. Miejmy nadzieję, że za tydzień spotka nas nieco większy snapshot. Do usłyszenia wszystkim. Cześć!